Cześć, witam Was na kanale Czytajnia i po y, pewnej przerwie wracam do Was z nowymi polecajkami książkowymi. Myślę, że pogoda sprzyja temu, jesienne wieczory, pochmurno, deszczowo, mglisto, więc nic tylko w wolnej chwili y, wziąć koc, kawę, herbatę, no i dobrą lekturę. Dzisiaj przychodzę do Was z trzema książkami. Są to książki z różnych gatunków, ale myślę, że będą dawały dużo frajdy. Pierwsza książka to jest książka zatytułowana Ludzie z kości Pauli Lichtarowicz. Książka, która jest wydana przez wydawnictwo Insignis. Cóż to jest za powieść? Jest to powieść z gatunku literatury pięknej. Niesamowita historia. Cała rzecz dzieje się w zasadzie w przededniu i w trakcie wybuchu wojny światowej, drugiej wojny światowej. Główna bohaterka, młoda dziewczyna o imieniu Lena, ma swoje plany, właściwie całe swoje życie rozplanowane. Ona pragnęła zostać lekarzem i yy, wszystko pod ten cel miała ustawione. Niestety yy, pewne wydarzenia zniweczyły te plany i jej historia potoczyła się całkiem inaczej, niż ona sobie tego by wyobrażała i, i pragnęła. Jest to historia bolesna, bardzo trudna, yy, opisująca jej historię yy, z dużą dokładnością, taką, można by powiedzieć, brutalnością, ale nie ma tutaj yy, w tej historii pewnego rodzaju wulgarności opisów. One są bardzo mocne, dosadne, ale są realistyczne, ale są napisane w sposób, który nie budzi odrazy. Co więcej, to nie jest tylko historia wojenna. Niektórzy mówią, że nie lubią takich historii drugiej wojny światowej, ale to jest tak naprawdę historia uniwersalna, bo ona opowiada o, o nas, o tym, co się dzieje, kiedy w pewnych momentach naszego życia nasze plany ulegają zmianie, albo całkowicie są niszczone, są zdruzgotane. Co wtedy zrobić? Jak się w tym wszystkim odnaleźć? Czy iść na przekór wszystkiemu i walczyć o swoje, czy też umieć się dostosować do tego, co jest? Historia piękna, jest tam także oczywiście wątek miłosny, ale nie taki harlekinowski. Chodzi tu o pewną głębię relacji, historia relacji, historia odnajdywania samego siebie, samej siebie w swoim własnym życiu. Także to jest historia, która jest uniwersalna. Ona nie tylko opowiada o, o tym, co się działo kiedyś gdzieś w czyimś życiu, ale myślę, że każdy z nas mógłby w tej historii się w jakimś sensie odnaleźć, spróbować sobie odpowiedzieć na parę istotnych pytań. Paula Lichtarowicz, Ludzie z kości, wydawnictwo Insignis. Ta historia tutaj, jak sama autorka podaje, jest inspirowana jej dziejami rodzinnymi, a więc jest to jakby historia autentyczna, nie jest to całkowita fikcja. Literatura piękna, książka trudna, momentami bolesna, ale warta przeczytania. Polecam. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, całkiem inny gatunek, dosyć ostatnio popularny, coraz bardziej zyskujący popularność. Tu mam trzy takie książki, trzytomowe. Pierwszy to jest oczywiście Problem trzech ciał Cixin Liu. Chyba tak się wymawia mm, imię autora. Cixin Liu. Problem trzech ciał to jest pierwszy tom. Drugi Ciemny las i trzeci Koniec śmierci. Jak widzicie, te tomy są dosyć opasłe i wymagają troszeczkę nakładu czasu do przeczytania. Ale co to jest za historia w ogóle? To, to, to jest niesamowite. Jest to dzieło wydane przez dom wydawniczy Rebis z kategorii science fiction. Historia niewiarygodna wręcz. Otóż w dużym skrócie. W latach pięćdziesiątych bodajże w Chinach, w ośrodku badawczym, takim dotyczącym astronomii, kosmosu, jedna z naukowczyń wysyła w kosmos informacje. W zasadzie nawiązuje kontakt z obcą cywilizacją i hmm, zaprasza ją.
do Ziemi. Po kilku dziesięcioleciach na jaw wychodzi ta sprawa, okazuje się, że obcy nawiązali kontakt i nie miałem, nie mają dobrych zamiarów. Wysyłają całą swoją flotyllę, żeby hmm, zaatakować, posiąść Ziemię. W międzyczasie ludzkość postanawia się oczywiście w jakiś sposób do tego przygotować i mają na to trochę czasu, około czterystu lat, ponieważ cała ta flotylla z miejsca, z którego wyrusza, nim dotrze do Ziemi, minie te czterysta lat. Jest to historia, która jest po prostu niesamowita. Nie tylko dlatego, że trudno w nią uwierzyć, ale chodzi o to, że rozmach, w jakim to jest napisane, różnego rodzaju poziomy. Autor żongluje pewnymi informacjami naukowymi także, roztacza niesamowitą wizję przyszłości. To jest historia, która niesamowicie wciąga, odpręża, ale też niesie z sobą wiele pytań. Książka, która zadaje pytanie na temat choćby tego, gdzie jest granica bycia człowiekiem. Co to znaczy być człowiekiem. To jest książka o pytania etyczne także. Jak w danym momencie postępować. Co zrobić. Pierwszy tom jest tak naprawdę... Znaczy cała historia się rozkręca w, w trakcie i te kolejne tomy, Ciemny las i Koniec śmierci, one naprawdę no, rozwalają głowę. Książka, która porywa. Czytałem recenzję, niektórych ona nudziła. Jest też oczywiście serial i serial moim zdaniem jest dobry, no ale książka jest bez dwóch zdań lepsza. Ja niemniej jednak zachęcam do tego. Czyta się to bardzo szybko, bo sposób narracji jest przyjemny, przejrzysty. Książka, która mnie osobiście zachwyciła i uważam ją za jedną chyba z najlepszych z tej kategorii science fiction. Problem trzech ciał, Cixin Liu, dom wydawniczy Rebis. Naprawdę polecam. I trzecia książka, ostatnia, to jest książka zatytułowana Zanim wystygnie kawa.
Autorem jest Toshikazu Kawaguchi. Toshikazu Kawaguchi. Nie wiem, czy dobrze przeczytałem. Jest to autor pochodzący z Japonii i tam też ta książka stała się bestsellerem. Jest to książka, która opowiada historię małej kawiarni w Tokio, nietypowej, ponieważ w tej kawiarni można przenieść się w czasie. Trzeba usiąść na jedno z krzeseł i pod pewnymi warunkami można przenieść się w czasie do tej kawiarni i spotkać się z kimś właśnie. Z kim byśmy się w takiej sytuacji spotkali? Z kimś, kogo już nie ma wśród nas, wśród żywych. Może z kimś, z kim straciliśmy kontakt. Z kimś, kogo nienawidzimy. Ciekawa historia. Nie jest to książka, która by oszałamiała. Jest to ciepła, taka otulająca lektura, pocieszająca też, mogąca też pomóc pogodzić się z pewnymi wyborami i naszymi własnymi historiami. Ona ma też kolejne tomy. Niemniej jednak ja zakończyłem lekturę na tym. Uznałem, że to mi wystarczy. Więcej nie będę po to sięgał chyba. No, chyba że coś naprawdę mnie natchnie. Ale jest to książka, która pozwala się rozsiąść w tej kawiarence, wypić ciepłą kawę. Tylko właśnie z tej przeszłości trzeba wrócić, zanim wystygnie kawa. Polecam tą książkę. Jest to dobra lektura, odprężająca, tak jak mówiłem, otulająca, kojąca. Ciekawa historia. Wydawnictwo, już Wam mówię, to jest wydawnictwo Relacja, grupa wydawnicza Relacja. Zanim wystygnie kawa. Trzy książki. Ludzie z kości, Pauli Lichtarowicz. Rewelacja, literatura piękna, czasami trudna, ale bardzo pożyteczna.
Problem trzech ciał, trzytomowe dzieło, opasłe, z niesamowitą wizją przyszłości, kontaktu z obcą cywilizacją, tego, jak się człowiek, ludzkość w ogóle będzie zmieniać. Piękna historia. I historia, która otula, daje poczucie spokoju, zanim wystygnie kawa. To by było na tyle w dzisiejszych tych polecajkach. Mam małe problemy techniczne, widzę. Mam nadzieję, że to nie będzie jakąś wielką przeszkodą w tym, żeby znowu się spotkać. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Cześć.